Strzała Tulo, witam Was na kanale Best Hunters. Słuchajcie, dzisiaj taka recenzja karabinka, który jest na moim stojaczku. Poznajecie to logo? No oczywiście Stag Arms. Amerykańska marka, karabinki A R piętnaście i jest to nowy S B R z lufą dziesięć i pół cala. Ja przez kilka dobrych lat strzelałem też z S B R-a, dziesięć i pół cala tak samo, ale tej starszej wersji. Ona nie miała takich fajnych, powiedzmy, featuresów jak ta nowa i właśnie dzisiaj chciałem się przyjrzeć temu karabinkowi. Opowiem Wam, co się zmieniło. Jest to taki, powiedzmy, S B R na sterydach. Myślę, że marki Stag Arms nie trzeba przedstawiać. Bardzo fajne karabinki za rozsądne pieniądze. Dobra jakość, która po prostu nie kosztuje majątku. I właśnie dlatego często jest wybierana przez strzelców. Ja też kupiłem już chyba z cztery lata temu swojego Staga. Jestem bardzo zadowolony. I tutaj oto mamy jakby tą nową wersję z tego Staga. Trochę się pozmieniało, jakby główne części są takie same, tak? Ale mamy takie fajne rzeczy, których brakowało mi w tej poprzedniej wersji. A więc zaczynamy. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, jest to Stag Arms S B R z lufą dziesięć i pół cala. I teraz tak, zaczynając może od tej strony, czyli od kolby. Troszeczkę się zmieniła, ponieważ tutaj mamy taką ramę. Wcześniej, w poprzedniej wersji była trochę inaczej wyprofilowana ta kolba, ale generalnie kolba jest naprawdę dobrej jakości. Ta baka policzkowa jest naprawdę wystarczająca. Fajna, szybka, płynna regulacja, montaż pod pas. Nie ma tutaj tego montażu Q D, który był w poprzedniej wersji. No ale ja też generalnie go nie wykorzystywałem. I to, co jest dobre, to jest ten kąt niejako natarcia na, tutaj na nasz dołek strzelecki. Jest lekko pod tym kątem, idealnie tutaj pasuje. Jest tutaj stopka gumowa, taka powiedzmy dosyć twarda, ale absolutnie wystarczająca. No i oczywiście jest to Magpul, tak, czyli jakość bardzo dobra. Lufa to jest takie serce każdej broni. I tutaj mamy lufę dziesięć i pół cala, czyli dokładnie tak jak w tej poprzedniej wersji, tej starszej. Jest to lufa Government wykonana ze stali C M czterdzieści jeden pięćdziesiąt C M V, która jest dodatkowo chromowana wewnątrz. To jest bardzo istotne. Dlaczego? Większa wytrzymałość i mniejsza podatność na przegrzanie się podczas takich dłuższych sesji strzeleckich. Czyli cały czas ona się nagrzewa mniej niż te lufy standardowe. No i co jeszcze? Chromowana lufa jest na pewno mniej podatna na korozję, lepiej się ją czyści, czyli generalnie same plusy, tak? Kolejna rzecz, komora nabojowa typu Wild, czyli możliwość strzelania zarówno amunicją dwa dwa trzy Remington, jak i pięć pięćdziesiąt sześć, tak samo jak w tym moim starym Stagu. Nie musimy się zastanawiać, jaką amunicję kupić. Tutaj ten karabinek wszystko przemieli. No i kolejna istotna rzecz, która różni się od mojego starego Staga, mianowicie urządzenie wylotowe na lufie. W tym moim starym Stagu była taka klasyczna A dwa, a tutaj mamy już coś innego. Niby także kompensator ognia, ale mimo wszystko trochę inny. Jest to marka V G sześć Precision A model dokładnie Delta pięć pięćdziesiąt sześć. Czym się różni? No jest zdecydowanie dłuższy. Dzięki tym dużym liniowym portom zapewnia doskonałą kontrolę odrzutu, o czym się zaraz przekonamy. No i oczywiście też redukuje błysk, tak? Ogień z lufy. No to jest jego zadanie. Standardowo w U S A sprawdzałem, oczywiście u producenta to jest siedemdziesiąt dolarów, więc jakbyśmy chcieli go sobie sprowadzić, to wiadomo, będzie odpowiednio sporo więcej, więc tutaj go mamy już w standardzie z tym karabinkiem. Jest to na pewno bardzo dobry feature. Dalej mamy niskoprofilowy system gazowy typu carbine. Tutaj raczej nic się nie zmieniło w stosunku do tej poprzedniej wersji, więc polecimy dalej. Czyli mamy łoże. Jest to łoże Stag Slim Line, dokładnie tak się nazywa. Slim, takie odchudzone. No i naprawdę fajne łoże w momencie, kiedy chwytamy tą broń drugą ręką, możemy je niejako dobrze objąć. Tutaj oczywiście długa szyna Picatinny i dookoła mamy sloty M-LOK na trzeciej, na szóstej i na dziewiątej godzinie. Długość łoża i kształt tego łoża jest dokładnie taki sam jak w tej mojej starszej wersji Staga. Jeśli coś dobrze działa, dobrze gra, to po co to zmieniać? Kolejna rzecz, która się zmieniła, to jest spust. Wcześniej mieliśmy takiego klasycznego milspeka, a tutaj mamy jednooporowy spust A L G. Tak na szybko. Słuchajcie, praktycznie nie ma pierwszej drogi, od razu mamy strzał, średnia twardość tego spustu, fajny, dosyć krótki reset. Tyle na początek. No i teraz tak, jednym z kluczowych elementów tego Staga jest nowy zamek ze stali dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści, który przeszedł proces azotowania. W praktyce oznacza to, że jakby mniej osadu się na nim zbiera, łatwiej się go czyści, jest generalnie bardziej praktyczny. Z elementów, które są zauważalne na pierwszy rzut oka i które dla mnie osobiście są istotne, jest to dwustronny selektor ognia z jednej i drugiej strony. Jest to bardzo wygodne. W starym Stagu nie miałem tego dwustronnego selektora. Muszę to po prostu wymienić, bo naprawdę jest fajny, jest bardzo, bardzo wygodny przy oparowaniu jedną ręką. No i też dwustronna dźwignia przeładowania. Tam tak samo była tylko jednostronna, raczej taka krótka, a tutaj mamy powiększoną tą dźwignię i można przeładować zarówno z jednej, jak i drugiej strony. To jest istotne w momencie, kiedy no, strzelamy z różnych pozycji, przekładamy karabinek z jednej strony na drugą. To ma duże znaczenie. Ok, jak jesteśmy jeszcze z tej strony, warto powiedzieć parę słów o tym kolimatorze. Jest to Vector Optics Frenzy Plus. Parametry jeden trzydzieści jeden na dwadzieścia sześć. Generalnie bardzo fajny kolimator zamknięty, bardzo wytrzymały. On sam w sobie jest wytrzymały, ale dodatkowo mamy taką osłonę ramową, stalową, która powoduje, że no jeszcze bardziej zwiększa wytrzymałość tego, tego kolimatora. Mamy tutaj kilka wersji tego kolimatora. Ja mam tą najbardziej rozbudowaną, która ma kilka typów znaków celowniczych. Kropka, e, jakieś tam kółeczko, krzyżyk i tak dalej. Oczywiście różne też kolory. No i też co istotne, mamy panel solarny. Dzięki temu wytrzymałość tych baterii jest naprawdę bardzo, bardzo długa, chyba pięćdziesiąt tysięcy godzin czy coś takiego. Ale co jest istotne, ten kolimator nie jest na te baterie płaskie C R dwadzieścia trzydzieści dwa, już nie pamiętam jak one się nazywają, tylko na dwa małe paluszki, które sobie tutaj wkładamy. Więc jakby dostępność tego źródła zasilania jest niemalże powszechna, tak? O to się nie musimy martwić. Mega fajny kolimator zamknięty. Jeszcze parę słów o powłoce. Tak jak widzicie, jest to taka fajna czarna, matowa powłoka. Naprawdę jakościowo wygląda bardzo dobrze i to jest dokładnie ta sama powłoka, która była stosowana w poprzednim S B R-ze. I co mogę powiedzieć po kilku latach użytkowania tamtego mojego Staga? Na pewno to, że jest bardzo wytrzymała. No, cioram go normalnie cały czas i są bardzo, bardzo minimalne jakieś ślady zużycia. Na aluminium mamy oczywiście anodowanie, a metalowe części są azotowane. Myślę, że ktoś, kto bierze strzelanie na poważnie z karabinków A R piętnaście, będzie zwracał na to uwagę. Chodzi o ewentualne luzy między komorą zamkową a komorą spustową. I zobaczcie, w tym karabinku są żadne albo bardzo, ale to bardzo minimalne. I to akurat ma bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi o generalnie celność, o to, czy karabinek jest dobrze spasowany. Tutaj jest tylko jedna śruba, która dociska łoże, ale to wystarczy. Karabinek Stag Arms S B R lufa dziesięć i pół cala. Jest to karabinek kompletny. Ja w st-, swoim starym Stagu miałem pewne elementy, które no, muszę po prostu wymienić. Częściowo już wymieniłem, a te, które zostały, są też do wymienienia, ponieważ jakby po kilku latach użytkowania widzę, że to na pewno poprawiłoby ergonomię, jakby szybkość działania, też przyjemność użytkowania tego karabinka. I właśnie jedną z nich była właśnie ta dwustronna dźwignia przeładowania, której tam nie ma. Niestety, ja sobie to rozwiązałem trochę inaczej. Druga rzecz to jest spust. Bardzo istotna kwestia, ponieważ na początku jak kupujemy swój pierwszy karabinek A R piętnaście, no to ten spust wystarcza, ale potem chcemy czegoś więcej i wtedy musimy wymienić to na coś lepszego. Akurat tutaj mamy bardzo dobry spust już w komplecie. A reszta to stary, dobry Stag. Słuchajcie, skoro już jesteśmy na strzelnicy, strzelimy sobie parę razy i zobaczymy, jakie są wrażenia. Słuchajcie, strzelamy, bo zaraz będzie padać. Słuchajcie, ten spust jest naprawdę lepszy niż ten milspekowy. Dużo szybciej można strzelać. Za te pieniądze naprawdę dobra jakość i nie będziecie na pewno rozczarowani. Jak myślicie o Stagu, bierzcie w ciemno, na pewno się nie pomylicie.
w w w kropka best hunters kropka p l. Dystrybutor najlepszych marek broni palnej, amunicji oraz wyposażenia strzeleckiego.